No a więc to dzisiaj wypada rocznica całego ruchu savetf2, no i kilka dni temu po raz kolejny, już chyba zliczę, że trzeci, nasza społeczność TF-owa, no póki co w głównej mierze ta zagraniczna część, ponownie po raz trzeci, jak już no zdążyłem wam tutaj zaznaczyć, próbuje zrobić jakąkolwiek reakcję ze strony Valve, aby ruszyli swoje szanowne cztery litery, no i zaczęli się interesować naszą grą. I ponownie cały ten ruch jest trochę nadmuchiwany przez kilka dosyć sporych, większych kanałów na tej anglojęzycznej scenie. Z naszego polskiego podwórka, no to możemy właśnie wymienić z kanałów, które powiedziały już na ten temat co nieco, między innymi Pana Lumikowa, czy też Ewelinkę Zniszczenia. Obecnie ci więksi twórcy, którzy ponownie zaczęli ten ruch savetf2, namawiają nas, graczy, ogólnie całą społeczność, do niekupowania rzeczy w Team Fortressie. Zwyczajnie, aby Valve zobaczyło jakąkolwiek stratę, ogólnie z punktu patrzenia czysto biznesowego, właśnie płynącą z Team Fortressa. Ci twórcy, którzy właśnie ponownie po raz trzeci, jeszcze raz to powtórzę, odnawiający ten ruch savetf2, namawiają nas do ogólnie działań drażniących na niekorzyść Valve. Lecz moim zdaniem nic to nie da. Z góry wybaczcie za mój pesymizm, w sumie można powiedzieć, że realizm, lecz naprawdę uważam, że po raz trzeci ten sam ruch, promujący to samo, żądający tego samego, promowany przez te same osoby, nie sądzę, aby cokolwiek dał. No dobra, może jednak coś da, ale na pewno nie to, czego chcemy, czego ci ludzie żądają. Bo żądają czegoś, czego Valve w sumie nie jest w stanie zrobić od początku tej gry. Lub też po prostu od Jungle Inferno, bo w sumie od tego czasu mniej więcej te boty się bardzo, bardzo nasiliły. Więc czy rzeczywiście ruch, który prowadzi do tego, aby po prostu nie kupować rzeczy na rynku Steam związanych z TF-em oraz wszystkich rzeczy tam właśnie w Manko Store, czy jakoś wpłynie na decyzję Valve? Owszem, TF daje im jakieś tam fundusze, czerpią z tego korzyści majątkowe, jednak jest to na tyle marginalny procent całego dochodu, czy tam przychodu Valve, że nie sądzę, aby jakoś znacząco odczuli te straty. I ten ruch też ma taki pewien mankament, dokładniej aby rzeczywiście to coś dało, no to musiałaby cała społeczność po pierwsze się o tym dowiedzieć, że halo, nie kupujcie rzeczy w Manko Store i ogólnie na rynku Steam związanych z TF-em. No a po drugie, również wszyscy, niczym jeden mąż, musieliby po prostu zgodzić się na to i nie kupować tych rzeczy. I tutaj są właśnie schody, drodzy Państwo, Ponieważ trading w TF-ie ma się dobrze i rzeczywiście duży odsetek z tej społeczności zwyczajnie się traduje. Nawet powiedziałbym, że woli sam trading, samo zarabianie na tym, niż rzeczywiście granie w tą grę. Więc po pierwsze mamy zauważalny problem z tą grupą. No i wiadomo, że naturalnie duży procent z tej grupy no zwyczajnie się do tego raczej nie dostosuje. Drugi problem, druga grupa osób, z którą będzie po prostu problem, to będą osoby, które mają, mówiąc kolokwialnie, wyjebane. Inną sprawą jest to, że też dosyć dużym problemem jest to, że cały ten ruch, cała ta akcja nie ma w sumie żadnej organizacji. Dokładniej jest wiele pomysłów, i to nawet powiedzmy kreatywnych, czy też mających ręce i nogi, gdzie rzeczywiście to by się po prostu w TF-ie przydało, to co ci ludzie proponują. Jednakże tego jest taki miszmasz, praktycznie nikt nie promuje również innych konceptów od innych osób, że po prostu można się pogubić. Moim skromnym zdaniem brakuje właśnie w tej całej akcji no takiego właśnie lidera, kogoś, kto po prostu temu wszystkiemu by przewodził i jakkolwiek by to kontrolował. I w sumie jestem teraz takiego zdania, że teraz każdy widzi, no, jako ten temat, właśnie taki łakomy kąsek, do którego fajnie by było się złapać, dochapać i wiecie, nażreć, zrobić tam subskrypcje, wyświetlenia, łapeczki i tak dalej. Dlatego też sądzę, że z tego będzie tylko i wyłącznie coraz to większy chaos. Wiecie, już takich absurdów, które na przykład mówiła Ewelinka Zniszczenia, że nie kupowanie rzeczy na Manko Store, czy też na rynku Steam związanych z TF-em, będzie mogło skutkować zamknięciem całkowicie wsparcia oraz ogólnie serwerów TF-a, z powodu tego, że no Valve nie będzie dostawało żadnego przychodu z tej gry, no absurd jeden, jak to już mówiłem. Ale moim zdaniem cała ta akcja, wybaczcie, że to powiem, ale nie widzę tego. Moim zdaniem to nie ma sensu, racji bytu. Właśnie przez to, no jak to już powiedziałem, do dupy organizację, no a po drugie, cofnijmy się lekko wstecz do pierwszej akcji savetf2. Dokładniej, co nam to dało? Otóż dostaliśmy wiadomość od Valve, że nas widzą i słyszą i widzą, jak źle ma się TF. Dostaliśmy też wtedy zapowiedź jakiegoś większego update'u, co w sumie skutkowało dodaniem do TF-a nowego eventu, przynajmniej taką mam nadzieję i tak to odbieram, dokładniej eventu wakacyjnego, który ani nie ma jakiejś jednej takiej swojej tematyki, niczym prócz chyba Saxtona się nie wyróżnia, no dobra, przepraszam, jeszcze Foka, a same mapy nie są w jakimś takim jednym stylu. Po prostu, no, moim zdaniem zapychacz.
A jak na to zareagowała społeczność? Bardzo się zachwyciła. Powiedzieli, że w końcu Valve reaguje na nasze prośby, w końcu będziemy coś dostawać i tak dalej, i tak dalej. No i wiecie, jak to się skończyło. Druga akcja Save TF2, która była moim zdaniem od razu spisana na porażkę, bo w sumie mało kto o tym mówił, a zaskutkowała moim zdaniem, w mojej opinii, czymś lepszym, dokładniej przeniesienia TF-a na 64 bity. Tyle, że moim zdaniem już w tym momencie jesteśmy w sumie wskazani na porażkę, a na pewno dam sobie za to, nie wiem, uciąć paznokcie u stóp. Jakkolwiek to brzmi, to jest mem ze starego serialu. Nieważne, większość z was tego pewnie nie zna, jesteście pewnie młodsi niż ten serial. Ale dam sobie właśnie uciąć te paznokcie, że dosłownie nie dostaniemy tego, co ta społeczność by chciała, czy jakiegoś tam anty-cheata i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ skoro już dwa razy pokazaliśmy, że danie nam dosłownie resztek z obiadu sprawi, że będziemy tym się zajadać, jakby to był nie wiadomo jaki pyszny obiad, no na pewno skutkuje tym, że Valve na nas patrzy właśnie na taką sforę w sumie wygłodniałych psów. Rzucisz im najgorszy ochłap, one będą się tym zajadały, jakby to było właśnie nie wiadomo co. Nie żebym teraz mówił, że 64 bity są jakimś ochłapem, ale w porównaniu do tego, co my chcemy, a co dostaliśmy, to są to takie resztki obiadu. A raz pokazując, że takie coś nas zadowala, no już pokazało Valve, że nie muszą się jakoś starać i cała ta akcja, cały ten ruch de facto nie da im żadnych negatywnych skutków, no w większej rachubie czasu. I stwierdzam tutaj, że najbardziej Valve właśnie odczuło ten pierwszy zryw, ten pierwszy Save TF2, ponieważ po pierwsze odpowiedziało, wiecie, imiennie, że widzą i słyszą ten problem i wtedy też dużo, dużo osób o tym mówiło. I to też często osoby właśnie spoza TF-a. Jeżeli teraz ta akcja nie osiągnie tego, co osiągnęła pierwsza akcja i tego jeszcze nie poszerzy, a wręcz bym nawet stwierdził, że dopóki to nie będzie dwa razy mocniejsze, no nie możemy się zbytnio spodziewać żadnych większych rezultatów, tym bardziej dla nas korzystnych, na tą dłuższą metę, czyli innymi słowy, nie dostaniemy tego, czego oczekujemy. Wiem, że się powtarzam, jednakże też wiem, że jest część osób, która jest tutaj dla mojego głosu, a inna część to niestety są te gałgany, które nie rozumieją, o co mi chodzi i co mówią. No ale cóż, dziękuję wam za oglądanie. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym ruchu, o tym zrywie, czy no popieracie właśnie całą tą akcję Save TF2 #3, czy ogólnie edycja trzecia, czy teraz jak to niektórzy już nazywają fixtf2.
I ogólnie, czy waszym zdaniem cokolwiek się uda zyskać, co byśmy chcieli dostać jako społeczność, jako gracze tej gry. Jeszcze dziękuję za wszystkie donaty, jesteście bardzo wspaniali, kochani i w ogóle najlepsi. Oczywiście zapraszam Was na mojego Discorda, link w opisie, tam też informuję Was po pierwsze o nowych nadchodzących materiałach, no a po drugie możecie też się dowiedzieć właśnie o tym, co chcę nagrać w jakiejś tam przyszłości. Dziękuję i pa pa!